Twój gol na 1-0 wlał sporo optymizmu, że możecie wygrać z liderem. Skończyło się remisem 2-2. Jak z twojej perspektywy oceniasz to spotkanie?
No, w pierwszej połowie na pewno <clears throat> dominacja totalna przeciwnika. Nie zrobili nic pożytecznego. A w drugiej połowie no, myślę, że brak koncentracji to na pewno i dwie bramki stracone ze stałych fragmentów gry.
Czy trener uczulał was właśnie, że to może być wasza pięta achillesowa i ich atut? Myślę o stałych fragmentach gry.
Tak, po pierwszej połowie zanalizowaliśmy ich stałe fragmenty gry i wiedzieliśmy, że będą wrzucać na długi słupek i byliśmy na to uczuleni, ale no niestety nie dopilnowaliśmy tego.
Byliście blisko pokonania lidera, który w tych rozgrywkach przegrał tylko dwa mecze. Zabrakło czasem takiego ostatniego podania, trochę takiej zimnej krwi w polu karnym, choć ty przy tej pierwszej bramce to świetnie odnalazłeś się.
Tak, myślę, że trener też mówił w przerwie, że brakuje tego ostatniego podania, tego podania wzdłuż, jak możemy dograć, żeby kolega miał łatwiejszą sytuację do strzelenia bramki.
Sporo zdrowia zostawiliście. To był trudny, wymagający przeciwnik. Widziałem, że i tobie zaczęło brakować sił pod koniec spotkania.
Tak, już totalnie odcięło mi mięśnie, już nie miałem totalnie siły. Koledzy myślę, że też zostawili kupę zdrowia na boisku. To jest właśnie charakter, gramy dla pasów.
A jaka jest teraz atmosfera w szatni? Dwukrotnie prowadziliście. 1-0, 2-1. Jak teraz zespół przyjmuje ten remis?
No, jesteśmy bardzo zdenerwowani po tym meczu, ponieważ nie dotrzymaliśmy tego zwycięstwa i każdy jest zdenerwowany po prostu.
No ale rozgrywki się jeszcze nie skończyły.
Tak, jeszcze zostało 5 meczów bodajże i trzeba je wygrać wszystkie i będzie dobrze.